Jak pragniesz być kochany? Czego chcesz doświadczać w miłości? Co chcesz słyszeć? Jak chcesz być traktowany? Wyobraź sobie, że jesteś kochany bezwarunkowo. Nie za coś, ale pomimo Twoich słabości. Doświadczyłeś kiedykolwiek takiej formy miłości? A czy jesteś w stanie kochać siebie w taki sposób? To, jaki jesteś wobec siebie, jest wzorcem dla budowania relacji z innymi. Jeżeli jesteś dla siebie dobry, to jeżeli ktoś cię źle potraktuje, to włączy ci się wewnętrzny alarm, na przykład w postaci napięcia. Ale gdy dla siebie jesteś krytyczny, siebie traktujesz byle jak, to gdy tego doświadczysz ze strony innej osoby, to nie zareagujesz. Przecież to jest dla ciebie normą. Ktoś potwierdza tylko twoje przekonania na własny temat. Jeżeli zostaniesz potraktowany troszkę lepiej niż sam siebie traktujesz, to możesz się wtedy szybko zakochać. Bardzo szybko i bez refleksji, bo przecież ktoś tak wyjątkowo cię potraktował. I coś, co powinno być normą, staje się dla ciebie świętem. Dziś o zakochiwaniu się, ale zakochiwaniu się w sobie, bo miłość do siebie to podstawa udanego życia. Ja nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i od kilkunastu lat pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał i zajrzyj na moją stronę silnapsychika.pl, aby dołączyć do grona osób silnych psychicznie. Na początku tego filmu zadałam Ci pytanie, jak chcesz być kochany? Teraz zastanów się, jak Ty kochasz. Co mówisz najukochańszej osobie, na przykład gdy jest smutna? Jaki jesteś dla tej osoby? Co robisz dla niej? Po czym druga osoba może poznać, że ją kochasz. Jak myślisz, czy to, co robisz, sprawia, że ona czuje się kochana? I czy w taki sam sposób traktujesz siebie? Na tym przykładzie bycia smutnym. Co mówisz do siebie w myślach, gdy jesteś smutny? Co wtedy robisz?
Wciskasz sobie w ręce komórkę, żeby tylko zagłuszyć myśli? Albo objadasz się, żeby mieć chwilę przyjemności? Pomyśl, co robisz, gdy jesteś sam ze sobą? W smutku, w złości, wtedy, kiedy się boisz, gdy zawiodłeś się na kimś albo doświadczyłeś porażki. Czy to wszystko jest wyrazem miłości do siebie? Ile jest w tym miłości, a ile umniejszania sobie, krytyki, wyrzutów czy ignorowania siebie, swoich potrzeb? Miłość do siebie to poczucie własnej wartości doprawione właściwym działaniem. Czuję się wartościowy, ważny, więc traktuję siebie z szacunkiem, z uważnością, ze zrozumieniem czy czułością. Jeżeli nie lubisz siebie, to myślisz, że inni też nie są w stanie cię polubić. Jeżeli nie kochasz siebie, to wierzysz, że nie jesteś warty miłości. Czasem brak miłości do siebie może być ukryte pod pozorną pewnością siebie. Nauczyłeś się mieć odpowiednią postawę, dbasz o wygląd, osiągasz wyznaczone cele. Bo oczywiście dużo od siebie wymagasz. Wiesz, że dużo potrafisz, ale i tak czujesz się bezwartościowy. I żadne zewnętrzne atrybuty, żadne osiągnięcia tego nie zmienią. Poczucie własnej wartości opiera się na tym, co czujesz do siebie. Nie na tym, co masz czy co robisz w życiu. Brak miłości do siebie skłania cię do poświęcania się dla innych, stawiania sobie ogromnych, często nierealnych wymagań. Niskie poczucie własnej wartości to też prokrastynacja, unikanie bliskości, unikanie budowania relacji. To brak asertywności czy wikłanie się w toksyczne relacje z nadzieją, że ktoś wreszcie zaspokoi Twoje potrzeby. To jest życie w ciągłym wstydzie, obwinianie siebie za każdy błąd. W jaki sposób Ty codziennie zadajesz sobie ból? Jak Ty siebie krzywdzisz? Związek z samym sobą, ten rodzaj związku z samym sobą wynika z tego, jak byłeś traktowany w dzieciństwie. To, jak siebie traktujesz, jest odbiciem tego, jak traktowały cię najbliższe osoby. Często O sobie mogłeś słyszeć negatywne rzeczy. Mogłeś być ignorowany, odrzucany, wyśmiewany. Miłość, opieka, uwaga innych była warunkowa za coś. Czego ty nauczyłeś się o sobie w tych pierwszych relacjach? Jakie było nastawienie twoich bliskich? Jeżeli cokolwiek złego ci zrobiono, przestań ty to sobie robić. Przestań wreszcie znęcać się nad sobą. Inni mogą wydawać ci się lepsi, ale nikt nie jest ani lepszy, ani gorszy. Ktoś może mieć jedynie lepszy albo gorszy stosunek do siebie. Dlatego robi coś więcej niż ty, albo mniej niż ty. Każdy z nas ma za sobą trudne doświadczenia, ale też sukcesy. Każdy ma mocne strony i słabości. Każdy ma tak naprawdę takie same emocje, takie same potrzeby. Żyjemy w takich samych czasach. Spójrz wstecz i zobacz, ile już przeszedłeś, ile wytrwałeś. I zobacz na bazie swoich doświadczeń, na bazie tego, jak byłeś traktowany, jak ciebie traktowano, jak ty teraz sam siebie traktujesz, jak możesz częściej sprawiać sobie przyjemność, jak lepiej się traktować, jak zatroszczyć się o siebie, jak być dla siebie wsparciem. Wyobraź sobie, że jesteś zamknięty w pokoju z kimś takim jak ty. Zamknięty już na zawsze. Popatrz na tę osobę. Jak się zachowuje, co robi. Może jej nie lubisz, może nawet jej nienawidzisz, ale to jest osoba, z którą spędzisz każdą sekundę swojego życia. Będziesz z nią do końca swojego życia. Co zrobisz, aby dalsze wspólne życie, bycie ze sobą nie było polem walki, nie było ciągłym cierpieniem, ale może na początek ciekawą przygodą, pewną otwartością i daniem przestrzeni do poznania, jaki jesteś? Może ta otwartość i Ta ciekawość tego, jaki jesteś, w przyszłości przerodzi się w przyjaźń, a potem w miłość. Miłość do tej osoby, którą widzisz codziennie w lustrze. I chyba nie ma nic przyjemniejszego niż patrzenie na siebie z życzliwością, z serdecznością. I miłość od innych wtedy nie jest sensem Twojego życia, ale dopełnieniem życia. Jeżeli chcesz zacząć tę przygodę z tym poznawaniem się, z lubieniem się, z zakochiwaniem się w sobie, to gwarantuję Ci, że jak zaczniesz, to już nie będziesz chciał wrócić w to miejsce, z którego wyszedłeś, które było tym punktem wyjścia. I mam dla Ciebie ćwiczenia, które na pewno Ci w tym pomogą. Jeżeli jesteś gotowy na pracę ze sobą, na budowanie relacji ze sobą, to wklejam Ci link do nich na dole. Dziękuję Ci, że jesteś ze mną. Nie pozwól sobie na to, żeby dłużej przeszłość decydowała o tym, jak teraz czujesz się ze sobą. Przeszłość już minęła. Co będzie dalej, zależy od Ciebie. Będzie mi miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę, zostawisz komentarz po sobie, udostępnisz też ten film dalej i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!